Co?
Proszę? Jakiś się bardzo szybko starzeje. To nie ode mnie zależne. Jedź. Młodzieńczy. Łyp, łyp.
No nieźle.
O, cholera, nie to. To. Cholera, ale bryki. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Ty myślisz, że jak ubiorę krótkie spodenki, to mnie zjebią?
A ja nie wiem. Ja nie będę ubierał, bo z moimi kierami to lepiej nie. Jeszcze chory będę.
Zaryzykuję.
Zaryzykuj. No, na pewno nie te, na pewno nie dresowe.
No nie, nie, tylko szukam.
To z PayPal jeszcze, z PayPal.
Dobra, jedziemy, chodź, senior.
Dobra, jedziemy. O nie!
Chyba masz problem z rowerem.
Mandat. Dobra, spawam to. Możemy jechać. O cholera, ale zadupcam.
Gdzie tak prędko?
Przepraszam, przepraszam. Poniosło mnie troszkę. 106 plus 1, status czysty. Uczelne krawężniki. Oh yeah, that's right.
Gdzie jedziemy?
Nie wiem. Dobra, patrz na to, patrz na to. O cholera!
Wow. <laughs> Senior!
Jezus!
Senior, żyjesz?
Miednica mi wypadła.
Senior!
Miednica.
O cholera! Ale cię zgięło. Senior, oddychaj.
Jezus. Poczekaj, zadyszkę złapałem. Muszę przejść na bok. Cholera jasna. Tam, muszę sobie usiąść.
Senior, nie umieraj.
Spokojnie, to jeszcze nie moja pora. Jezus, muszę sobie przysiąść chwilę. Muszę sobie chwilę odpocząć. Weź, że mój rower zbierz na pobocze, że mnie...
Dobra, dobra. O, już przejechali, już chuj.
Tylko jest...
Ła!
Jezus!
O!
Jezus!
A!
Jezus!
A, rower mnie zabił!
Jak to...
<laughs>
Jak to się stało?
A! Ła!
Jezus! Już.
Nie wchodź na rowery, one są zabójcze!
Nie weszłem i mnie nie zabiło. Jezus Iwan, wszystko w porządku.
A!
Pomocy!
Szatan mnie zabił.
Poczekaj, daj mi sekundę, daj mi sekundę.
Dobra.
Dosłownie sekundę będę. Jezus, Iwan!
Zakłada rady
O,
Co się boli, co się boli?
noga.
Czekaj, podmucham ci, podmucham.
Prawa noga. Kolano. O, mamo. O, Boże. O.
Poczekaj, bo zadyszka, bo zadyszka.
O. O. Tak, o, tak rób. O.
Jezus, jak ty mówisz, trochę nieprzyzwoicie.
A, boli.
Lepiej już wstaniesz.
A, dmuchaj.
Dobra, dmucham, dmucham, dmucham.
Dmuchaj. A.
Pilnowane.
O. Wezwij lekarza. Nie wstanę.
Lekarz. Dobra, dobra, dzwonię po karetkarzy. Sam poradzić.
Dzień dobry, co tutaj się wydarzyło?
A, boli.
Dzień dobry. Dzień dobry, przewrócił się na rowerze.
Na rowerze się przewrócił i co panu dolega? Co tu się wydarzyło? Jakieś obicia, jakieś złamania, coś takiego?
Kurczę, no nie wiem, bardzo krzyczy, jęczy.
Teraz zieloni z czerwonymi się strzelają.
A.
Dobra, mam rozdarte kolano, na razie sobie odkazimy, nałożymy jakiś opatrunek, taki podstawowy.
Dzisiaj tak cały dzień. Nie reaguje.
Iwan.
Już niedługo dwie osoby.
Dobra, jak jest mocno siny i leci panu krew, dobra, wiesz co? Jak jest mocno siny, myślisz, żeby wziąć go na prześwietlenie?
Szpital. Tak, najlepiej.
Co pan mówi? Co pani mówi?
Dobrze, to bierzemy pana na prześwietlenie.
Nie ma opcji.
A, będą mnie
O.
Weźmiesz pana Będzie dobrze.
prześwietlać.
Weźmiesz pana? W sensie, ja go mogę potem ogarnąć, tylko chodzi mi o to, żeby go podnieść.
Nie, nie daj się, nie daj się, nie daj się, to są ludzie zombie, oni ci tam ugryzą, będziesz się starzał jak
A.
Damy radę, spokojnie, spokojnie,
ja.
Nie, ja nie chcę.
damy radę.
Wstawiaj się, wstawiaj się.
Otwieram drzwi.
Dobra, będę tam w szpitalu czekał.
Dam pana do pojazdu, zapinam pasy. Kurna, Iwan ciągle narzeka na te kolano i jeszcze je rozwalił te kolano.
Masakra. <laughs> Zobaczymy zaraz, co tam się dzieje. Co to za rowery, że się tak przewracają?
No proszę panią, jak się robi triki na czepaku, to tak jest.
No wiadomo, wiadomo.
No Iwan, Iwan. Jakieś triki do czepaku.
<sighs> Pan Paweł.
Paweł Jumper, on będzie skakał.
O, ale boli.
Znieczulenie dałeś mu?
O,
Nie, jeszcze nie. Możesz dać.
ale cierpienie.
Opatrzyłam to na razie tylko.
Nie dawajcie mu morfiny, on się uzależni od tego.
Dawaj morfinę. Nie wytrzymam więcej.
Nie dawaj, dawaj, bo wytrzymam.
Dawaj morfinę!
Nie bądź baba.
Dawaj morfinę.
Nie bądź baba.
Nie słuchaj go, on jest czarny.
Dobra.
Dobra. I robimy USG, nie?
Słuchaj.
Czy RTG?
Nie, to tutaj ATG.
Ja się boję strzykawek!
Byłem pana.
Dobrze. Ja wezmę od niego wszystkie metalowe przedmioty. Dobra, to chodź teraz, bo teraz jak już jest gotowa, to trzeba ją nałożyć na złamaną kończynę, to jest lewa ręka i poczekać, aż się utwardzi.
Nie ręka, kolano.
A Boże, faktycznie noga, to prawa noga. Boże, lewa noga! <laughs>
Lewa, lewa.
Kolano, no, nie dobrze.
Nie, bo to była kość strzałkowa. Tam ostatecznie. <laughs> Co ja gadam? Tak, o to chodziło. Przed chwilą miałam rękę po prostu. O matko.
Ile dni potrzebujesz, jak myślisz?
No tak z 3 miesiące minimum.
<laughs>
Dobra, wystawię 3 miesiące, spokojnie. Ale jak cię zobaczę przez te 3 miesiące na służbie, że ty kurna biegniesz tym gipsem sobie.
No i widzisz, i picobello. Będzie pan żył, po prostu proszę uważać na tą nogę, oszczędzać ją w miarę i dać jej dojść do siebie, dobra?
Nie biegać.
Ile myślisz złamania było, pamiętasz?
Dobrze, dobrze.